Herkules Autotechnika Warsztatowa oraz Centrum Szkoleniowe Herkules przedstawia spoter blacharski EZSpot trzy tysiące pięćset A. Spoter blacharski to niezbędne narzędzie współczesnego blacharza samochodowego. Stanowi on zwykle podstawę systemów napraw panelowych karoserii samochodowych. Znaczna część napraw karoserii to właśnie naprawy panelowe profili zamkniętych. Metoda ta pozwala na uniknięcie konieczności wymiany drogich elementów karoseryjnych, takich jak drzwi, maski i tym podobne. Pierwszym etapem naprawy są oględziny oraz usunięcie powłok lakierniczych w miejscu uszkodzenia. Zamocowanie tak zwanej szybkiej masy pozwala na maksymalne skrócenie prac przygotowawczych. Kolejny etap to przygrzanie serii bitów, które umożliwiają wyciągnięcie uszkodzonej blachy. Naprawa uszkodzeń o znacznym zakresie wymaga zastosowania strong pullera. Po umieszczeniu cięgna w otworach bitów następuje wyciąganie uszkodzenia przy pomocy strong pullera. Po wyciągnięciu należy odprężyć naprawianą blachę, aby po zdjęciu strong pullera nie powróciła do kształtu sprzed naprawy. Pierwszy etap naprawy został zakończony. Po odłamaniu bitów można przystąpić do wykonania prac wykończeniowych. Stosuje się do tego easy puller, młotek udarowy oraz elektrody obkurczające. Młotek udarowy zintegrowany jest z uchwytem spotera.
Kompletny system do napraw panelowych poza spoterem blacharskim powinien być wyposażony w strong puller oraz easy puller. Easy puller mocuje się w miejsce młotka udarowego. Pozwala on na bardzo precyzyjne wyciąganie wgnieceń. Dodatkowo spotter EZSpot trzy tysiące pięćset A posiada funkcję przygrzewania bolców gwintowanych, podkładek oraz uchwytów elementów ozdobnych. Po wyposażeniu w dodatkową elektrodę umożliwia przygrzewanie drutów falistych zastępujących bity. EZSpot wyposażony jest w uchwyt roboczy, młotek udarowy oraz komplet elementów eksploatacyjnych.
Wir haben für Sie getestet. Unser Resultat, der EZSpot dreitausendfünfhundert Ampere. Der ideale Ausbollspotter für die tägliche Ausbollarbeit.